Wow, świetnie wyglądasz. A ten sweter? Boski. Dziękuję, sama go zrobiłam. Ona naprawdę pomyślała, że ja mówię serio. Żałosne. Z A L O S N E. Żałosne. Mam przeliterować jeszcze raz? Nie przejmuj się nią, ona dla każdego jest niemiła. Z wyjątkiem Maćka. Przez całe liceum robi do niego maślane oczka. On nawet nie zwraca na nią uwagi. Jest zajęty piłką nożną. Wcześniej grał w D K S-ie Dobre Miasto, a teraz w Stomilu Olsztyn. Nawet Olimpia Elbląg chciała go w swojej drużynie. To taka nasza szkolna gwiazda. Na następne zajęcia macie przygotować projekty. I to ja dobiorę was w pary. Wiki będziesz z Basią, Karolina z Tomkiem, a Ania z Maćkiem. Cześć. Maciek jestem. Ania. Podobno mamy robić razem wspólny projekt. Słuchaj, zależy mi na dobrej ocenie, bo grozi mi jedynka na koniec. Może wpadniesz dzisiaj do mnie po szkole i zaczniemy go robić. Jasne. Tylko obiecaj mi, że się we mnie nie zakochasz. Mogę ci to zagwarantować, nie jesteś nawet w moim typie. Gotowy? Wyglądasz jakoś inaczej niż w szkole. Widzisz? Mówiłam ci, że mnożenie przez zero nie jest takie trudne. Wow, masz takie piękne oczy. Pasują idealnie do twoich dziurek w nosie. O, Ania, masz chwilę? Mam wrażenie, że mnie unikasz dzisiaj cały dzień. Przyjdziesz dzisiaj do mnie po szkole? Maciek, zapomnijmy o tym, co stało się wczoraj. Obiecałeś, że się we mnie nie zakochasz. Nie możemy razem robić projektu. Ania, zaczekaj! Obiecałeś, że się nie zakochasz we mnie. Co teraz będzie? Co teraz będzie? Gdy ściągnęłaś okulary, to świat przestał być szary, a na twój widok mam ciary. Jestem nieuleczalnie chora, zostały mi trzy dni życia. A co z projektem?